Rób to, co kobiety tobie mówią, że od ciebie chcą, a bardzo często dostaniesz od nich finalnie soczystego kopa w dupę, mój drogi. Nawet jeżeli ona miała dobre intencje. Stary, kobiety często mówią tobie coś, co im wydaje się, że sprawi, że one będą ciebie bardziej chciały. A bardzo często zrobisz właśnie to, o co ona ciebie prosiła i dziwnym trafem przynosi to odwrotny efekt do zamierzonego. Z czego to wynika? Wynika to z co najmniej kilku powodów. Kobiety są bardzo emocjonalne, mówią tobie to, co czują w danym momencie. Za 3 godziny ona może mieć zupełnie inny stan emocjonalny i to nie jest już aktualne. A kolejna kwestia jest taka, że zwróć uwagę na to, że kobiety w relacjach są relatywnie bierne. W takim znaczeniu, jeżeli chodzi o początkowy etap relacji, że to my przychodzimy do nich. To wy do nich podchodzicie, to wy do nich piszecie na Tinderze, na Insta, na jakichkolwiek kurwa innych aplikacjach. Kobieta wrzuci parę zdjęć i ma spływ gości, których może mieć na wyciągnięcie ręki na seks oczywiście, gdyż nie chodzi tutaj o związek w każdym przypadku, nie każdy mężczyzna będzie chciał z nią związku, ale większość tych mężczyzn będzie otwarta, aby się z nią spotkać i aby potencjalnie pójść z nią do łóżka. I to wszystko sprawia, że kobiety nie są bardzo świadome w związku ze swoją własną naturą. One nie zgłębiają tego tematu, nie muszą tego robić. Nie mają takiej potrzeby, gdyż młode, atrakcyjne kobiety mają spływ mężczyzn, do których mają dostęp w znacznie, znacznie, znacznie większej ilości niż to się dzieje w przypadku mężczyzn, więc nie możesz słuchać kobiet w kontekście tego, jak ty masz działać z kobietami. Ty musisz sam poznać różne dziewczyny, zobaczyć, jak funkcjonuje kobieca natura i działać w zgodzie z tym. Gdyż tak jak powiedziałem, kobieta może mieć dobre intencje, a powie tobie coś, co jest kompletną kurwa bzdurą. Ty to zrobisz i będziesz miał problemy. Że tak w dużym skrócie to Tobie wytłumaczę, a jeżeli chcesz, abym powiedział Tobie więcej, chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w relacjach, napisz do mnie maila.